5 rosyjskich rakiet poleciało w kierunku Kijowa. Jak mówił prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, to sygnał, że wojna cały czas trwa, że nikt nie może myśleć, że ta wojna się skończyła. Trzeba odeprzeć okupanta, podkreślał Zełenski. Dwie z tych rakiet, o których mówiłem, spadły na dzielnicę Szewczenkowską, około 5-6 kilometrów stąd. Dwa głośne wybuchy były słyszane w Kijowie. Widoczna była też wielka chmura dymu, która unosiła się nad miastem. Zniszczenia są dość duże, jak widzimy zresztą na filmie, który w tym momencie jest pokazywany. Był pożar dolnych pięter. Pierwsze i drugie piętro zostało doszczętnie zniszczone. To widzimy cały czas na tych zdjęciach. Co jest bardzo ważne, do tego ataku doszło w chwili, kiedy w mieście przebywał sekretarz generalny ONZ Antonio Guterres. Chwilę po zakończeniu rozmów z Wołodymyrem Zełenskim, chwilę po konferencji prasowej, gdzie sekretarz generalny ONZ mówił, że Ukraina jest epicentrum cierpiącego, bolejącego serca nad tym, co się dzieje. Właśnie te rakiety poleciały w kierunku stolicy Ukrainy. Zresztą ukraińscy politycy mówią, że to były takie swoiste pozdrowienia z Moskwy, że Władimir Putin właśnie w ten sposób traktuje instytucje międzynarodowe, a Zełenski w wieczornym wystąpieniu podkreślał, że to jest próba upokorzenia Organizacji Narodów Zjednoczonych, tym bardziej, że przypomnę, we wtorek sekretarz generalny był w Moskwie, widział się z Władimirem Putinem i te wysiłki są prowadzone właśnie na rzecz porozumienia, jakiegokolwiek porozumienia, ale Ukraina cały czas zwraca uwagę, że rozmawianie z Putinem nie przynosi efektów, no bo właśnie widzimy taki atak, który był jednym z najpoważniejszych w ostatnich tygodniach.